Nazywam się Katarzyna Dorota Jakubowska i jestem właścicielką marki Destiny's Hands, w ramach której projektuję i tworzę wyjątkowe chusty i szale. Dzisiaj przyjechałam tutaj, żeby powiedzieć Wam kilka słów na temat tego, jak ważne jest wychodzenie z własnej strefy komfortu, jeżeli się chce cokolwiek osiągnąć w życiu. Czego jestem w sumie żywym, stojącym tutaj przykładem jako introwertyk, bo niezwykle trudno było napisać moją historię w tej książce i również trudno jest tutaj przemawiać do takiej ilości osób. Nasza strefa komfortu to jest takie miłe, bezpieczne miejsce. To tak, jakbyśmy się owinęli takim grubym, ciepłym kocem albo takim dużym szalem. I jest nam tak tam dobrze i przytulnie, ale my się nie rozwijamy. Jeżeli chcemy osiągnąć cokolwiek w życiu, czy to prywatnym, czy zawodowym, to musimy rozchylić chociaż odrobinę ten szal albo koc, zrobić pierwszy krok i wtedy ogarnia nas przerażenie, ponieważ my z każdej strony czujemy zimny wiatr. Ale jeżeli zrobimy jeszcze jeden krok do przodu, to wtedy okazuje się, że nagle wkoło nas jest tylu ludzi, którzy nam dają ciepło swoich serc, że my chcemy więcej i więcej. I potem się może okazać, że my ten chłód to lubimy na tyle, że idziemy morsować albo chodzimy boso po śniegu. I na koniec już tego mojego krótkiego wystąpienia chciałabym powiedzieć, że tego Wam właśnie życzę wszystkim. Spełniania marzeń. Dzięki.
Dziękujemy bardzo, a ja zapraszam na